Dobra passa Peugeot trwa. Po ciekawej 208 model 308 drugiej generacji dorobił się tytułu Samochód Roku 2014. Zanim zajrzymy do bagażnika wersji kombi, która właśnie debiutuje na polskim rynku, zachęcam Was do obejrzenia testu hatchbacka. Możecie go obejrzeć, klikając tu, a ja tymczasem poczekam. Cały czas czekam. Jesteście już? Dobra, to zaglądamy do bagażnika.
Bagażnik ma 556 litrów z dojazdowym kołem zapasowym, które jest teraz w Polsce oferowane w standardzie. Bez koła bagażnik miałby 610 litrów. Oparcia tylnych foteli składa się jednym pociągnięciem dźwigni, jak w Seacie Leonie ST. Mamy wtedy ponad 1600 litrów przestrzeni bagażowej. Roleta, kiedy już uda się ją Wam zdemontować, mieści się pod podłogą bagażnika.
Wersja kombi ma o 11 cm dłuższy rozstaw osi, sama zaś jest dłuższa o ponad 30 cm. W hatchbacku narzekałem na brak miejsca na nogi z tyłu. Tu z miejscem na nogi nie ma problemu. Jest też sporo miejsca nad głową, chyba że wybierzecie wersję z opcjonalnym szklanym dachem, którego na szczęście tu nie ma.
Z przodu 308 SW nie różni się niczym od hatchbacka. Także tu mamy minimalistyczną deskę rozdzielczą z dotykowym wyświetlaczem LCD, który jest w standardzie w średniej i najwyższej wersji wyposażenia. Mamy też zegary, na których wskazówki poruszają się w przeciwnych kierunkach.
Co się zmieniło? Zmieniły się silniki. Pojawiają się cztery nowe silniki, dwa benzynowe i dwa diesle. Tu mamy do czynienia z silnikiem turbodoładowanym 1.2 trzycylindrowym, za to o mocy aż 130 koni mechanicznych i zastanawiacie się pewnie, jak ten samochód jeździ z takim silnikiem. Nadspodziewanie dobrze. Pedał w podłogę, jest elastyczność, silnik przyspiesza, o, właściwie samochód przyspiesza do prędkości, do których Wam się nie przyznam. Powiem Wam tylko, że z sześciostopniową manualną skrzynią biegów na autostradzie będziecie mogli spokojnie jechać i w samochodzie będzie w miarę cicho. W miarę cicho, bo ten silnik nie brzmi jak normalny trzycylindrowy. Ok, kiedy zredukujemy bieg i zaczniemy go wkręcać na bardzo, bardzo wysokie obroty, powoli gdzieś tam zaczyna być słychać, że mamy do czynienia z trzycylindrowcem.
Ale w normalnych okolicznościach przez większość czasu tego nie słychać. Skrzynia biegów jest niezła jak na Peugeot, aczkolwiek skok jest długi i musicie uważać, szczególnie przy redukcji, żeby trafić we właściwy bieg. Fotele. Bardzo wygodne fotele, szczególnie kiedy ktoś jest szerszy. Bardzo dobrze trzymają moje sadło w miejscu. Kierownica, układ kierowniczy bardzo precyzyjny. Samochód w ogóle jeździ lepiej niż hatchback. Być może jest to związane z tym, że ma przedłużony rozstaw osi. Prowadzi się o wiele lepiej. Zawieszenie jest dobrze zestrojone, jest sprężyste i przepraszam za kliszę, ale tak, to jest to idealne połączenie komfortu i dynamiki. Tak bym to nazwał. Kierownica. Kierownica jest mała, to jest coś, co widzieliśmy już w Peugeot 208, 2008, no i oczywiście w 308 hatchback. Mała kierownica, zegary wyniesione ponad tę kierownicę. Do tego trzeba się przyzwyczaić, ale po pewnym czasie, kiedy już się do tego przyzwyczaicie, wydaje Wam się, że cały czas prowadzicie go-karta i to jest bardzo fajne. A skoro o go-karcie mowa, to go-kart powinien mieć dobre hamulce i ten Peugeot też ma świetne hamulce. Przy ostrzejszym hamowaniu włączają się światła awaryjne. Ceny Peugeot 308 SW zaczynają się od około 70 tysięcy złotych. Ta cena nie uwzględnia ewentualnych promocji, które Peugeot może zaoferować z okazji wprowadzenia nowego modelu na rynek. Zanim jednak zdecydujesz się na ten samochód, obejrzyj moje testy Hondy Civic Tourer, Toyoty Auris TS, czyli prawdopodobnie Touring Sport, i Seata Leona ST. Znajdziesz je klikając gdzieś tu naokoło mnie. Nie zapomnij też zasubskrybować mojego kanału, klikając logo w prawym górnym rogu. Nowe testy w każdy piątek. Dzięki za odwiedziny i do zobaczenia. A, byłbym zapomniał. Możesz też śledzić mnie na Facebooku, Twitterze, Instagramie, Google+. Linki do wszystkich tych serwisów znajdziesz poniżej w opisie. Dzięki, no i oczywiście czekam na Wasze komentarze.